nakładki noktowizyjnej monokulara Sytong. Nakładka monokular Sytong H T sześćdziesiąt sześć. Tutaj przepiękny R-Arms H F T pięćset zarezerwowany już dla naszego klienta. Udało się, tak powiem, zdobyć aż jedną sztukę. Dobrze, otwieramy i patrzymy, co mamy tutaj w zestawie. Szmatka do przecierania, instrukcja, woreczek etui do transportu urządzenia, nakładka na lunetę. Wsadzamy na lunetę, a tutaj tymi, dzięki tym śrubom imbusowym, które widzicie z boku, zaraz pokażę to na lunecie. Widzicie, macie tutaj zapas korekcji rozmiaru. Dopasowujecie mniej więcej na swój okular. <clears throat> Bardzo fajnie pomyśleli. Dali taśmę klejącą izolacyjną. Mamy tu jakąś lunetę pod ręką. Weźmiemy sobie lunetkę. Mamy jakąś lunetę. Taśma izolacyjna po to, żeby tutaj nawinąć i po prostu raz, że możemy uszczelnić, jak gdyby, żeby ta nakładka nie spadała, a dwa, zabezpieczyć lunetę, żeby nie było jakiegoś tarcia metal o metal. Więc nakładamy troszkę taśmy i dokręcamy. Jakbyśmy mieli za mały okular, brakowałoby tutaj możliwości regulacji, to wiadomo, że możemy podkleić również większą ilością taśmy. Także bardzo fajne rozwiązanie. Kolejny element U S B, kabelek i ładowarka, ładowarka, imbus i jeszcze jakieś tutaj widzę o-ringi. No, nakładka jest wstrząsoodporna, wodoodporna i tak dalej. No i sam monokular. Urządzenie bardzo małe. Widzicie, mieści się na dłoni. Lekkie, poręczne. To jest podczerwień, iluminator tak zwany, który daje światło czerwone i R i dzięki temu widzimy w nocy.
E, tutaj mamy założoną taką, nazwijmy to świńskie ucho, czyli przykładamy do gumy bezpośrednio oko, wtedy widzimy wszystko, co przez monokular. Czyli możemy korzystać, możemy korzystać w ten sposób z monokularu, prowadzić jakąś obserwację, włączyć podczerwień, widzieć w nocy. Pierścień od spodu, pokrętło, służy ostrzeniu obrazu, czyli przykładam oko i dopiero na danym dystansie to, co chcę zobaczyć, to, co chcę zobaczyć, zaczynam regulować i ostrzyć. Czyli mamy tutaj pokrętło do wyostrzenia obrazu. Kolejny element, tutaj jest pierścień korekcji wzroku i tutaj mamy port, port, nawet dwa porty z możliwością ładowania wejścia bodajże mikro U S B i mikro U S B C. Tutaj mamy kartę S D, czyli wsadzamy kartę pamięci i możemy rejestrować obraz jako, jak z kamery cyfrowej razem z dźwiękiem. Dźwięk trzeba włączyć w opcję. Przyciskając przycisk menu u góry, którego tutaj widać, trzeba go przytrzymać troszkę dłużej, dopóki się nie zapali, nie wyświetli w monookularze menu. Wchodzimy w opcję, zmieniamy język na polski. Mamy tam ustawienia jasności yy, tego monookularu, jaśniej, ciemniej, najjaśniej. Możemy, yy, że tak powiem, wszystkie ustawienia ustawić pod siebie. Nawet jeżeli mamy założoną nakładkę Sytong na lunecie, jest możliwość jeszcze kalibracji samym obrazem, czyli jeżeli nam się dobrze krzyż nie pokrywa, wydaje się, że jest gdzieś tam coś przekrzywione, gdzieś za bardzo uciekł ten obraz do góry albo na dół, to w tym momencie możemy to cyfrowo skorygować i wyrównać sobie ten krzyż, który widzi nakładka Sytong. Oczywiście zerowanie lunety odbywa się w taki sposób, że zerujemy sobie lunetę. Jak my jesteśmy wyzerowani w punkt, to zakładając nasadkę powinno być też punkt. Czyli jak gdyby e, nasadka tylko po prostu pokazuje to, co widzi luneta, ale musimy sobie wyostrzyć, e, tak jak powiedziałem, krzyż, dostosować sobie e, najlepszy obraz do swojego oka na danym celu, tarczy, figurce i tak dalej, w zależności co chcemy nakręcić, czy nawet jak polujemy i widzimy zwierzynę dzika, to musimy sobie ładnie wyostrzyć ten obraz, żeby było dla nas jak najbardziej komfortowo, czyli krzyż, ostry cel, e, ostry obiekt, który widzimy i wtedy możemy kręcić czy tam e, oddać e, celny strzał. Także to tak pokrótce.
Jeżeli chodzi o rewelacyjne urządzenie, tak jak mówiłem wcześniej, dużo pojechało na Ukrainę wspierać, że tak powiem, walczących tam na froncie, jako monokular obserwacyjny z noktowizją, zasilane akumulatorkiem wielokrotnego użytku, który ładujemy właśnie przez te złącza U S B. Akumulatorek znajduje się tutaj. Urządzenie jest nowe, więc jest zaklejone, jak widzimy, ale tutaj mamy oznaczenie, gdzie jest minus, a gdzie jest plus. Czyli tutaj mamy dodatni plus, a tu mamy minus i w taki sposób należy zawsze włożyć. Czas pracy jest około, myślę, dwóch trzech godzin. Bez problemu, bez noktowizji. Z noktowizją troszkę krócej. Można przełączyć urządzenie w stan czuwania. Potem przy szybkim dotknięciu można wznowić. Tutaj mamy przycisk, którym uruchamiamy urządzenie. Przytrzymując dłużej, pojawi się napis Sytong, który zobaczymy, czyli włączamy urządzenie w taki sposób. I do momentu zapalenia się na napisu wchodzi menu, wchodzimy w opcję, ustawiamy co chcemy. Kolejne elementy, tak jak mówiłem, menu I R, długie przytrzymanie powoduje włączenie podczerwieni, długie przytrzymanie, włączenie nagrywania, wyłączenie nagrywania, zoom czterokrotny. Czyli samo w sobie urządzenie ma zoom cyfrowy e, cztery razy e, i poprzez e, połączenie z naszą lunetą możemy oczywiście uzyskać większe powiększenie, bo jeszcze musimy brać pod uwagę możliwości naszej lunety. Czyli mogę powiększyć na przykład razy dwanaście na lunecie plus użyć jeszcze tego zoomu. Oczywiście po takiej korekcie muszę sobie popracować tym pierścieniem i wyostrzyć sobie obraz, żeby dla mojego oka było najbardziej wyraźne. Tutaj bateria, czyli akumulator wielokrotnego użytku ładowany przez U S B, power, długie przytrzymanie do napisu włącza, długie przytrzymanie do napisu wyłącza. Karta pamięci, porty U S B, korekcja wzroku, ostrzenie obrazu. Iluminator i pamiętamy, nie świecimy iluminatorem sobie po oczach. Że jak jest włączona podczerwień, nie świecimy sobie w oczy, bo możemy sobie uszkodzić wzrok. I kolejny element, jak zapinamy i zakładamy pierścień. Na lunetę pierścień przychodzi w taki sposób.
Czy ja się sugeruję po prostu od prawej strony. O, teraz jest, nie jest popuszczony, ale od tej strony tak ma wejść. Jeżeli już wsadziliśmy głęboko, skręciliśmy, widzimy śruby po prawej stronie, mamy tak swój okular, to teraz należałoby wpiąć nasadkę. Czyli sugerujemy się tak, śruby po prawej stronie i tutaj jest takie wycięcie, dajemy okular w bok, o, jak wszedł, proszę zobaczyć, on sobie wskoczył, przekręcamy delikatnie w prawo. Jest klik, jest tutaj taki bolec, złapało, jest stabilnie, nie można tego teraz w żaden sposób zrzucić. Czyli na lunecie byłby zamontowany i wsunięty w taki sposób. I teraz jak ta nasadka tutaj będzie ciasno osadzona, możemy sobie wypiąć sam monookular i zasada ta sama. Przyciskamy, przekręcamy, nasadka zostaje na lunecie, monookular biorę, wyłączam, chowam do woreczka i tak dalej. Także szybko. Do wyboru jest kilka takich nasadek, ale one są już osobno, na ich zestawie można dokupić, ale z reguły na standardowe lunety na tym Walterze kręciliśmy na wszystkich Crossfire'ach, dwójkach. Był zakładany ten monookular, na Diamondbacku był zakładany, na Hawku, Vantage'u, na właśnie lunetach Valianta, na Valiancie Lynxie, H F T i tak dalej. Więc generalnie ten pierścień uniwersalny plus taśma, która tutaj jest w zestawie, pozwala dopasować praktycznie do każdej lunety. To w zasadzie tyle. Nasadka kosztuje na chwilę obecną w niektórych sklepach nawet dwa tysiące czterysta, u nas jest jeszcze po tysiąc osiemset złotych. Bardzo fajny sprzęt, porządnie wykonany. Oczywiście jak ktoś potrzebuje, jest zainteresowany, to zapraszam. I to w zasadzie tyle. Filmy z Sytonga widzieliście, ale nie można się sugerować jakością tych filmów, dlatego że były założone kiepskie lunety. To jest pierwsza sprawa, bo to było właśnie na takim najtańszym tam jakimś Walterze. Druga sprawa, było to tylko dwadzieścia pięć metrów, bo były to strzelnice kryte i nie mamy dłuższej osi na strzelnicy. I była niedoświetlone, bo strzelnice z reguły takie pod ziemią dwudziestopięciometrowe są nie, nieoświetlone dobrze, więc nie było można pokazać jak gdyby możliwości tej nasadki. Kiedyś jak pójdziemy w plener, teraz będzie wiosna, będzie trochę cieplej, to nagramy coś po prostu za dnia i wtedy będę mógł pokazać, no jak to ładnie nagrywa, jako monokular przez lunetę. No ewentualnie może kiedyś coś by się w nocy udało nagrać, no ale najlepiej byłoby widzieć wtedy jakieś zwierzę, jakiegoś zwierza, więc wtedy by to może oddało chociaż, że tak powiem, chociaż trochę mm, możliwości pokazało tej nakładki. Nakładka jest świetna, kupują ją głównie myśliwi, wojskowi, ale ludzie, którzy strzelają z pneumatyków również, ponieważ niektórzy mają pneumatyki, że tak powiem, ponadlimitowe, zarejestrowane i niezarejestrowane. Także różnie bywa. Nie nam to oceniać. W Polsce prawo każdy zna, jest dorosły, więc robi wszystko na swoją odpowiedzialność. Ale tak jak mówię, na karabinkach też ponadlimitowych wykorzystują te nakładki, żeby realizować jakieś tam swoje wideo czy recenzje. Bo wtedy nie musimy się bawić z telefonem, kombinować jak to nagrać przez lunetę. Zakładamy nakładkę, włączamy e, nagrywanie i nagrywamy. Dobra, pójdźmy dalej z tematem. Jeszcze szybko na koniec. Lunetka Valiant, niskobudżetowa optyka. Naprawdę mnie zachwyciła. Teraz będę prawdopodobnie sam nawet korzystał z tej lunety, jeżdżąc po zawodach. No zawsze zakładam bardziej niskobudżetowy sprzęt i biorę i jadę. Samo karabinków nie biorę najdroższych. Sztuka jest zdobyć odpowiednią ilość punktów nie najlepszym sprzętem. Więc tak, flopy mamy w zestawie. Zamknijmy na razie. Proszę zobaczyć sobie, jak jest luneta wykonana. Popuszczamy, blokujemy po wyzerowaniu. Teraz tak, pamiętamy, w każdej lunecie z reguły prawa wieża, e, wieża po prawej stronie, left and right, czy lewo i prawo, czy jak na tarczy strzelamy i jest za bardzo w lewo, przesuwamy w prawo, jak jest za bardzo w prawo, kręcimy w, le w lewo. Regulacja wieży góra-dół, up, down. A tutaj mamy baterię i natężenie światła podświetlenia krzyża. Paralaksa, ostrzenie na danym dystansie obrazu, powiększenie zmienne od trzy do dziewięciu, trzy do dziewięciu i jeszcze luneta posiada, jak widzimy, korekcję wzroku plus minus w dioptriach. Nie wiem, czy będzie widać krzyż. Idziemy. Się uda.
Naprawdę bardzo ładna, jasna luneta z cienkim krzyżem. Krzyż typu Mildot. Kliki na wieżach. Każdy klik słychać wyraźnie. Wszystko chodzi dość lekko, składnie. Luneta wykonana naprawdę z dobrych, dobrych materiałów. W zestawie jeszcze jest montaż na lunetę i szmatka i instrukcja. Luneta niedużych wymiarów i co jest jej atutem? Jest bardzo lekka. Nie mam wagi teraz, żeby to zważyć, ale na moje oko ta lunetka będzie ważyć gdzieś około czterystu pięćdziesięciu gram, a ta luneta będzie miała gdzieś około trzystu. Naprawdę lekka, naprawdę lekka luneta. Więc do P C P, do, na pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów czy H F T, jak ktoś chce się bawić, na początek moim zdaniem bije Deltę Entery, e, tą trzy razy dziewięć razy czterdzieści na głowę, e, jakością i bije, e, Hawka Vantage'a. Oczywiście nie wiem jak z żywotnością na karabinkach kopiących, czyli sprężynowych, e, więc zakładałbym śmiało na P-, P C P. Także Czesi naprawdę, e, robią dobrą robotę, zrobili konkurencję tym firmom, wyprodukowali bardzo dobry produkt, bardzo dobry produkt za małe pieniądze i o to chodzi. I o to chodzi, bo nie zawsze trzeba przepłacać. Mm, I co jest jeszcze ciekawe, że generalnie Valianta, e, przy projektowaniu lunet, krzyży brali udział, brały udział osoby, które zawodowo, mm, strzelają H F T, mają osiągnięcia i, że tak powiem, w oparciu o ich, e, wiedzę i doświadczenie, jak gdyby zostały stworzone te linie, jak również, e, paralaksa. Paralaksa jest tak skonstruowana z reguły w tych wa-, wariantach wszystkich, w taki sposób, żeby na dystansie powiedzmy pośrednim było dość ostro, ale już poza tym, po, poza tym dystansem, żeby zaczynało się robić mniej ostro, żeby było łatwo rozpoznawać odległości poprzez ostrość paralaksy. Bo na zawodach nie możemy używać ani dalmierza, mm, e, żadnych urządzeń, które nam określą dystans. Nie znamy tego dystansu, więc Czesi tak to zaprojektowali, że, e, powiedzmy, jak ustawimy sobie paralaksę na dwadzieścia pięć metrów, no to ładnie będziemy widzieć od dwudziestego powiedzmy do trzydziestego. Już przed dwudziestym będzie nam się rozmywać i po, e, trzydziestym metrze nam się też zacznie rozmywać. Także to jest też, e, pewien plus.
tej lunety, no i jej cena. Jej cena to jest, tak mówię, gdzieś w granicach czterysta pięćdziesiąt do czterystu dziewięćdziesięciu złotych, więc za tą cenę uważam, że jest to jeden z lepszych e, produktów na rynku. No i szkoda, że Polacy nie produkują niewiele, e, jeżeli chodzi o militaria. Jeżeli chodzi o wiatrówki, nie mamy nic. E, jeżeli chodzi o broń palną, bardzo mało. A Czesi jednak robią i dobrą optykę, i świetne wiatrówki, i, i że tak powiem, potrafią zrobić biznes i mają coś, coś swojego, tak jak na przykład fabrykę C Z jeszcze, która to, no to już jest wiadomo znane, znane od lat. Wcześniej motocykle plus zbrojeniówka i broń palna, później weszli w wiatrówki. Także u nas niestety no, wszystko wyprzedane generalnie korporacji i niewiele mamy już swoich, swoich produkcji, swoich patentów. Nie mówiąc o patentach, żeby się rozwijać, żeby była jakaś innowacja, wymyślać i tworzyć coś swojego polskiego, żeby być też konkurencyjnym. I pytanie jest takie, co robią ci wszyscy studenci i ci profesorzy, których jest najwięcej w Polsce, jak mamy najmniejszą ilość patentów na świecie ze wszystkich krajów, a największą ilość uczelni i profesorów. A innowacji brak, jak również, e, tak jak mówię, takiego jakiegoś przemysłu nawet rzemieślniczego e, naszego, ale żeby był nasz, a nie przejęty przez e, obcy, obcy kapitał i żebyśmy zaistnieli z jakimiś produktami na rynku, żebyśmy byli konkurencyjni. Jeszcze na pewno będzie okazja, to zrobimy e, jakąś konkretniejszą recenzję z nakładki Sytong i z lunety już gdzieś w plenerze, żeby pokazać po prostu, jak to wszystko współgra i działa. Dzięki, bardzo pozdrawiam wszystkich i do usłyszenia.